Cześć, nazywam się Paulina Gawlicka, jestem założycielką grupy Rekrutacja na FreeLansie. Poznajemy narzędzia, które mogą ułatwiać nam codzienną pracę i dzisiaj o jednym z takich narzędzi porozmawiamy z Anią Sykut. Ania jest Chief Evangelist w Trafficie.
Ono faktycznie brzmi dosyć enigmatycznie. Jeżeli wierzyć LinkedInowi, to takich osób w Polsce jest 5. Natomiast samo to określenie pochodzi w ogóle z czasów zamierzchłych, <laughs> można tak powiedzieć, bo pierwszym ewangelistą był Kai Kawasaki. I on był jakby odpowiedzialny za to, był taką trochę twarzą tego produktu, pokazywał, jak go używać. Chodziło też o to, że bardzo często korzystając z narzędzi produktów, no wykorzystujemy nie więcej niż ileś tam procent jego możliwości, tak?
No ja jestem użytkowniczką Traffitu. Jestem święcie przekonana, że ja nie wykorzystuję tych wszystkich funkcjonalności, z jakich mogłabym korzystać, bo też TRAFFIT mocno się rozwija. Co chwilę dostajemy powiadomienia mailowe z tutorialami i tak dalej, co się zmieniło, ale czasami w tym, wiecie, natłoku zajęć, no gdzieś się to pomija, tak dobra, później zajrzę, dobra, później zajrzę. Dlatego też stwierdziłam, że to spotkanie dzisiejsze będzie dobre nie tylko dla osób, które nie znają Traffita, ale też te, które korzystają z niego i chcą się dowiedzieć, co jeszcze mogą dodatkowo z niego wycisnąć, bo naprawdę tych funkcjonalności jest dużo.
Strasznie dużo, jest dużo możliwości kustomizacji jakby systemu, czyli dopasowania swoich potrzeb. Jeżeli ktoś decyduje się na ATS-a, to on zwykle staje się podstawowym narzędziem pracy, które jest uruchomione co najmniej 8 godzin dziennie. I mamy świadomość, że wysłanie maila i autoodpowiedź, że pomożemy Ci w ciągu 48 godzin, no to jest za długo.
Aniu, a jakbyśmy mogły jeszcze zacząć od takich totalnych podstaw, bo mogą tutaj nas później oglądać osoby, które nie mają zielonego pojęcia, co to znaczy ATS.
Tak, sam skrót jest też enigmatyczny, <laughs> tak jak moje stanowisko, dla wielu osób, bo to rozwinięcie ogólnie, jakby ten skrót ma wiele rozwinięć. Natomiast w tym przypadku chodzi o Applicant Tracking System, że jeśli tą bazę kandydatów ma się na przykład tylko na mailu, to ona może jest fajna, tylko czy jest wartościowa? Wiele osób posiłkuje się Excelem. No i z jednej strony tą bazę kandydatów mam, a z drugiej strony ciężko się raczej z niej korzysta. Więc chcieliśmy, żeby to wszystko było w jednym miejscu i żeby trafił takim centrum zarządzania tym wszystkim.
Więc no ja gorąco polecam to narzędzie, bo z niego korzystam.
Nie?
Wiem, że wy wkładacie bardzo dużo i pracy, i serca w to, żeby to narzędzie było dla nas jak najbardziej pomocne. Także bardzo Ci, Aniu, dziękuję, że się tutaj u nas pojawiłaś.
Cześć, pa.